Będzie takie wyzwanie, że będziemy pić, czy co?
Kto pierwszy?
Ja.
Ja.
Ponieważ udało Wam się wykonać 3 challenge z 4, mam dla Was niespodzianki. Proszę.
O, jakie fajne! Papier,
Papier, kamień, nożyce!
<laughs> Nożyce!
Papier, kamień.
Dziewczyny!
O.
Fajnie się bawicie?
Tak?
Tak.
No.
Ja mam dla Was niespodziankę.
Niespodziankę naprawdę?
Tak.
Możesz nam je pokazać?
Nie, ponieważ na tę niespodziankę musicie sobie zasłużyć. Mianowicie mam dla Was 4 wyzwania.
Super!
Jeżeli dobrze zrobicie chociaż 2, to wtedy dostajecie ode mnie mega nagrodę. Co wy na to?
No dobra.
Zgadzamy się. No ale zaraz, to będą trudne czy łatwe challenge?
Mogę mieć trudne, ja niczego się nie boję. Tylko pająków się boję.
No.
Dobra, to na pewno pająków nie będzie.
No to dobrze, i krabów się boję, ale zmarznięty do jedzenia może być.
No to...
Co może być do jedzenia?
Krab.
<laughs> Czyli
Ale ja się boję kraba żyjącego.
boisz się, ale do jedzenia się go nie boisz, tak?
Nie wiem, ale może być niesmaczny, ale może być zmarznięty.
Dobra. To co, podejmujecie wyzwania?
Tak!
Tak!
Będzie takie wyzwanie, że będziemy pić, czy co?
Nie, nie, nie będziecie pić. Zobaczcie, mam przygotowane dla Was kartki papieru i plastikowe kubeczki.
No.
I teraz kładziemy kartkę papieru
No.
Fajniutkie białko.
i kładziemy kolejny kubeczek. I znowu kładziemy kartkę papieru
I kupę.
i kolejny kubeczek. I Wasze zadanie będzie polegało na tym, że trzeba będzie szybko wyciągnąć kartkę papieru tak, żeby ten kubeczek plastikowy wpadł do drugiego kubeczka.
Że
Kto pierwszy?
Ja.
ja.
Skupienie na twarzy Matyldzi. Nasza wielka konstrukcja. Masz jakąś technikę? O!
Wow, prawie!
Nie!
No, raczej jesteście dalej od naszej nagrody niż bliżej.
Dobra, to teraz ja spróbuję.
Kalinka, teraz ty spróbujesz. Tak.
Dobra.
Dobra, uwaga.
Żeby się udało.
Brawo, Kalinko! <laughs> Udało się, czyli punkt dla Kalinki.
Jest!
Super.
Słuchajcie, zaliczyłeś, znaczy dzięki Kalince macie pierwszy challenge zaliczony.
Pierwszy punkt.
Przechodzimy do następnego.
Yes, of course.
Królik też nam pomaga, proszę. Ojej.
No.
Drugi challenge jest bardzo, bardzo, bardzo trudny, ale za to bardzo słodki.
Czyli jaki?
O, no to już fajnie.
Podejmujecie?
Tak.
Tak.
Słuchajcie, do tego challenge'u będą nam potrzebne pyszne ciastka i trzeba je będzie zjeść.
O, no.
No to ja jestem głodna, to ja podejmę ten challenge.
A ty, Matysiu?
No ja też.
Coś ci dzisiaj, mamusiu, nie wiem, energię rozpiera. Ale trudność będzie taka, że to ciastko musicie zjeść, nie dotykając go w ogóle ręką.
O kurczę, ale jak?
Czyli nie, położę wam go tutaj
Tak?
Ok.
na czole i musicie go tak zsunąć głową.
Ale to będzie łatwe.
A jak się sunie?
No trudno, jak się sunie, to będziemy próbować, żeby wam spadło na...
To ja sobie...
No właśnie. Ja wam położę ciasteczko na głowę i wy będziecie musiały tak jakoś dziwnie poruszać, nie wiem, językiem, nosem, buzią, żeby wam wpadło to ciasteczko do buzi. Co?
Można też rzęsami.
Okej.
O, pokaż. O, ja widzę, że masz dobrą technikę. To co? Jesteśmy gotowi?
Tak.
Uwaga, start! <laughs> Nie dotykaj ręki. Oszukujesz, Kalinko.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz, ale na czoło sobie połóż. Uwaga.
Ej no, to jest trudne.
O! O!
Prawie.
Prawie.
Czekajcie, spróbuję.
<laughs> Pięknie! No dobra, Kacia, pomogłaś sobie trochę rękami, ale uznajemy. Dobre ciastka? To teraz je możecie zjeść.
Ale jesteśmy świetne w tych challenge'ach.
No to prawda. No dobra, zaczynamy challenge.
Słuchajcie, ten challenge będzie polegał na tym, że na papierze toaletowym mamy, widzicie, kieliszek z bardzo dużą ilością wody.
Bardzo.
Bardzo.
Mhm.
I musimy tak przeciągnąć ten papier,
Żeby się nie rozlało.
żeby się nie rozlało i żeby nam się ten papier nie zerwał. No to co, jesteście gotowe?
Tak, ja zaczynam.
No dobra, ty.
No.
Brawo! <laughs> Udało się! Brawo! Dobrze.
Teraz ja.
Uzupełniłyśmy wodę. I teraz czas na Kalinkę. Uwaga!
Dawaj.
No, jeszcze ciągnij, ciągnij, może ci się uda. Nie, no niestety.
No nie no.
Tym razem wygrała Matylda.
Jej!
Dobra woda?
Nie.
<laughs> Dobra. Słuchajcie, trzeci challenge macie zaliczony i teraz czas na czwarty. Ten challenge na pewno znacie.
Tak, butterfly.
Nazywa się Butterflip, tak? Czyli trzeba tak rzucić butelką.
Żeby ona stała.
Tak. Dobra. Jesteście gotowe? Kto pierwszy próbuje?
No dobra.
O! Trzy próby masz, Matysia, trzy próby.
A, mam trzy próby.
No to trzy.
Raz, dwa i trzy. Trochę mocno. Kalinka, twoja kolej. Tylko mnie nie zabij tą butelką.
Nie.
Kochanie, ale to nie jest rzut na odległość, tylko delikatnie musisz. No, uwaga, jesteś gotowa? Druga. O, prawie.
Nie.
Ponieważ udało Wam się wykonać 3 challenge z 4, mam dla Was niespodzianki. Proszę, nie mów tak, nie mów nie.
Nie mów tak, nie mów nie.
Nie mów tak, nie mów nie. Dookoła świata, ale fajne.
I
To jest chyba nowa część.
No.
tak, nowa część, bo już tamtą macie i gracie. I mam dla Was jeszcze Kto kłamie.
<gasps> Gra interaktywna.
Zaraz zobaczymy, słuchajcie.
No dobra, no to w którą pierwszą gramy? Może spróbujmy to.
Czy wdepnąłeś kiedyś w psią kupę, nie zdając sobie z tego sprawy?
No dzisiaj tak.
Dzisiaj, tak?
No.
No, zobaczymy, czy kłamiesz, czy mówisz prawdę. <gasps>
Wow.
Może to kłamstwo, bo dzisiaj naprawdę byłam w ogródku i wdepnęłam.
Kłamiesz!
<laughs> A może to nie była psia, może to była na przykład kota.
Nie wiem, bo tam sąsiad ma jakiegoś kota też. Czy kiedykolwiek płakałaś w szkole?
Tak. Ale płakałam.
Ale to nie płakałaś. No ale to może tak mało, mało płakałaś.
Ale na obozie to też szkoła.
<laughs> No właśnie, ale płakała jak koleżanka jej przytrzasnęła palec w toalecie, to
No, na pewno.
No.
płakała wtedy.
A teraz czas na nie mów tak, nie mów nie dookoła świata.
<laughs>
Dobra, otwierajmy.
Czy w Polsce jest pustynia?
Możliwe.
Powiedziałaś tak?
Możliwe.
Wiesz, gdzie leży?
Może gdzieś.
W Słowińskim czy Tatrzańskim Parku Narodowym?
Może słowiński.
Słowińskim, prawda?
No.
Wiesz, że nazywana jest Polską Saharą?
Może?
Saharę przemierzają karawany jednogarbnych wielbłądów, prawda?
To super.
Wielbłądy mają dwa garby.
Może?
No, <laughs> nie dała się wyprowadzić z równowagi. Pięknie.
Subskrybujesz kanał Baw się z EPEE?
Tak!
Przegrałaś.
A wy subskrybujecie kanał Baw się z EPEE? Jak wam się podobało, to dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał Baw się z EPEE. To do zobaczenia, pa!
Pa, a my dalej gramy.
A my dalej gramy.